Dobra, chłopaki, gramy FNAF Case 2 animatroniczny survival.
Dobra, ja więc powróciłem z kibla.
Dobra, to gramy.
Dobra,
Zajebiście, tym miłym akcentem możemy zacząć.
Okej.
A co, to już gramy?
No.
No.
<laughs>
Wiesz, to już jest na żywo.
będziesz jedzony.
Zekq, ty nas wycisz może, a nie nas słuchasz, debilu. Dzięki.
No, bez kitu.
Akurat wyciszałem życie w momencie, kiedy powiedział
Bez kitu.
Okej, bo już znalazłem kartę.
Może to i dobrze, że tego nie usłyszał.
A ty jesteś emolaską?
Młody nie świeżo pierdzić.
No.
Ja rozumiem.
Będziesz moją gotmami?
Koledzy, bo ja widzę go!
To strzelaj do niego.
A ja go słyszę.
Po co?
Nie wiem, tak dla beki.
Właśnie dostał prądem.
Tak dla beki to staram się schować przed nim dla beki na razie.
Właśnie. A gdzie jest Zekq w mleku?
Dobrze.
Moje ulubione mleczko.
Mleku? Pokaż mi mleczko.
Moje ulubione mleczko kokosowe.
Właśnie mnie ominął. O!
Dobra, ja pójdę ten generator tutaj naprawić.
Jesteś. To naprawię generator,
Ja pół na ślepo muszę uciekać. Świetny odcinek.
ja idę pomóc naszemu Liskowi Chytrutkowi.
O! Nie no, ja sobie dobrze radzę o dziwo z nim. <laughs>
Nie no, idę do was.
No, już tresowałeś kiedyś Zekq, to wiesz.
No, tresowałem już Zekq, to już łatwiej.
O, Zekq!
No.
Dobra, dostał, dostał, dostał ciry.
Jak wytresować Zeka?
Dobrze mi pomogłeś.
Nie ma za co.
Tak mi pomogłeś, że prawie sam umarłeś.
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. A on też gra
Zeku
My little pony.
tym wolnym?
wyciszając nas wyciszył coś z siebie, bo go nie słychać.
Naprawdę?
No,
Co za debil.
No.
no, co za idiota, nie?
Dobra.
Dobra, co my mamy teraz? Kartę znaleźć, kartę musimy znaleźć.
Panowie?
O nie, dobra.
O, a jednak.
<laughs>
Okej.
Dosłownie zdążyłem to napisać. <laughs> Zanim wysłałem, on to
On przeczytał przed tym.
Bo się chyba w kółko kręcę.
przeczytał.
Mhm.
<laughs> Ja się chyba w kółko kręcę. O kurde, ej, bo mnie w tej części nigdy nie było.
O, tu jest drugi generator.
Generator.
Yo, a gdzie ta karta była zazwyczaj?
Masz na mapie, karta jest albo w A1, albo w B2, albo w C2 może być karta.
Yo, twój stary biegnie. Pomocy, twój stary po mnie biegnie.
A gdzie jesteś?
Nie, B2.
Naprawiam generator.
O kurde!
Jestem za deskami w B2.
Dobrze, dobrze. No właśnie on nie widział i biegnie po mnie. Ja uciekam.
Dobrze, to ucieknij. Ja pójdę drzwi tylnie otwierać, dobra?
Ja się chowam, licząc na to, że mnie nie zauważy, ale coś szczerze mi wejdzie w dupę.
Dobra, to ja otwieram główne, ja otwieram główne. W takim razie.
No.
Gówno otwierasz? Fajnie.
No, główny generator jest od zasilenia drzwi do ucieczki.
Oho, tam nasrał.
Ma otwarte główne drzwi.
To ja, spokojnie.
Tutaj.
On jest obok mnie.
Dobra, chodź, idziemy mu pomóc. W takim razie.
Pomocy! Misiaczki, obłaczki!
Idziemy mu pomóc.
A gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Przed nami jest, przed nami jest. Biegnie do nas.
On jest chłopaki!
Nie trafiłem go! Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Chłopaki! Chłopaki!
Gdzie ty?
Chłopaki!
On jest chyba w D, w
Okej.
Chłopaki!
całej części D w ogóle. O nie, jest tu,
Chłopaki!
No.
chodź!
Chłopaki!
No chodź, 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 uciekamy.
Chłopaki!
Dawaj, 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 dawaj.
Chodź, nie wygłupiaj się.
Jeszcze minę zostawił.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Wow.
Okej, nie mogę rozwalać desek.
Okej.
Interesujące.
On dopiero ogarnął, że deski może rozwalać.
Wygrałeś.
<laughs>
Całe życie.
Łatwo!
<laughs> Wow.
O wow.
Dobra. Jaka mapa, wariacie w ogóle?
Las chociaż ogarniam, o co chodzi mniej więcej.
Biorę sowę z góry, mówię.
Ej, no nie wiesz sowy, ty!
Ja piweczka.
Kolego!
Ty, The Mimic.
Dobra, czekajcie, tylko się wyciszę.
Dobra, to ja panowie wychodzę.
Miłego.
Dobra, to wy to macie chwilę, bo ja mam to tylko wyciszenie. O. Już was nie słyszę.
Idę popierniczeć w labiryncie.
Pam, pam.
No.
Jestem sową.
No widzę już tą sowę, zaraz mi w dupę wejdzie, no.
O kurwy syn. <laughs>
Chłopaki. A nie, ona mnie nie widziała. Okej.
Okej.
O, tepnął się.
No.
Tepnął się. Brat jest Slender dzieciem.
Dobra, jestem teraz tak obsrany, że zaraz
Słyszę go.
Chłopaki.
wejdę chyba stanę obok.
No cześć, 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 to ja, cześć, cześć, cześć. Cześć, no uciekaj, cześć, cześć.
On się może podrabiać, pamiętajcie, on się może podrabiać.
Nie wiem, kim jesteś, ale kimś na pewno jesteś. Ała, no ty ała.
No chłop przy mnie wydawał metalowe dźwięki i jeszcze mówi it's me.
Dobra.
<laughs>
Ej, no chłopaki, co wyście tam już daleko poszli? To jest moja taktyka.
No, <laughs> ja tam spieprzam jego taktyką, bo ja wiem, że tutaj najwięcej itemków można znaleźć w ten sposób. Chłopaki, bo ja się boję.
Chłop mnie śledzi.
Chłopaki, bo ja kampię przy kontenerze.
<laughs>
Dobrze, chłopaki, bo mnie goni jej stalker.
Chłopaki, to ja odpalę Brawl Stars.
Dobra.
<laughs>
Miłego. Mam kable, ale mam tylko jedne kable.
Słyszę wilka.
Dobrze, ja widzę budynek bez drzwi.
I tylko jedno paliwo. O, on chyba idzie do mnie. On chyba się po mnie wybiera. O, słyszę go tam. Ale nie widzę.
Ja słyszę jego mamę w tle.
<laughs>
<laughs> Co to zdolność to wiara?
Rozumiem.
Dobra.
Ważniejszy detal.
<laughs> To wy się tam bawcie, ja idę grać w Brawl Stars.
No chłopaki, bo was znaleźć nie mogę, trochę skam.
Dobra, miłego. Ja idę już tam na górę do wyjścia jak coś. A on mi tu zaraz pewnie przyjdzie po mnie.
Czyżby ktoś się zgubił na spawnie?
A czego nam jeszcze brakuje?
Jakaś samotna owca?
Samotna owca.
No i włóczniami mnie próbuje zabić.
Hejo? Hejo, z tej strony... No.
Nie masz aima, frajerze.
Typie. Tak się chcesz bawić?
Czego nam jeszcze brakuje?
Tak się chcesz bawić?
Naprawiam, naprawiam. Chodźcie do tego, do wyjścia.
Tak?
Mickfighter się wylał.
On mi emotkuje.
Ale nie pamiętam.
Otwarte wyjście.
No nie!
Pomocy.
Panowie.
Panowie.
Otwarte wyjście.
Dobra.
A wy już włączyliście generator.
Ja nie wiem, gdzie jest Mickfighter i nie wiem, gdzie jest wyjście.
<laughs> Wyjście jest u góry.
Przy spawnie.
Mickfighter jest przy spawnie, a wyjście jest u góry. Po drugiej stronie mapy w ogóle.
No
Ale on jest za mną jak coś, to ja wam go przyprowadzę.
No to biegnij ostatni, Zekq, chodź.
No ale on idzie za mną, on mnie próbuje zabić włóczniami.
<laughs> Włóczniami w ogóle.
Powietrzem.
Włócznie, moment.
Wow.
On teraz się tepnie, on się teraz tepnie za mnie pewnie.
Widzę, jak tam strzela do ciebie. Dobra, chodź, biegnij.
Chłopaki, dobrze się tam bawicie, dobrze.
Ja nie widzę, gdzie idę.
A to już nie moja wina, włącz
A.
Ej, macie
latarkę może.
<laughs>
W sensie...
może elektryczność?
Tak. Problem polega na tym, że mam taki hitbox mapy, że nie mogę wrócić się w żadnym kierunku. To nazywa softlocka.
Gdzie on jest?
Nie wiem. Nie widzę go, ale zostawiam minę na schodach w rajewu.
Labirynt, nie chcę labiryntu.
Gdzie jest wyjście?
No tam do przodu.
A tu.
Bramą.
Gdzie jest do przodu?
To jest za daleki dystans, wow.
Zekq, ty jesteś w ogóle po drugiej stronie mapy. O, biegnie!
Ja nie znam tej mapy.
Biegnie! Biegnie!
Chłopaki, chłopaki, bo on jest za mną! Chłopaki, bo jest za mną!
O! <laughs> No na pewno!
Pomóżcie mi! Chłopaki!
Nie!
Ała.
<laughs>
Dobra, Zekq. Zekq, jedyne co ci pozostaje, to uciekać do wyjścia po lewo, na lewo, na
Zekq, jesteś martwy.
Oho, czyżby Zekq się zgubił?
lewo.
Masz mapę jak coś pod tabem, nie?
Mam mapę pod tabem? Nie, pod tabem.
Tak.
Ja próbuję sprintować i pojawia mi się steamowa nakładka.
To wyłącz shift taba.
Co jest amator?
Co, jestem amator? Dasz radę, Zekq. Na lewo. Tam, gdzie jest ten łuk, no właśnie. Tylko on będzie cię wypatrywał pewnie z góry. Miej to...
Cześć.
O właśnie. Miej to na uwadze. O,
Czy uda
Oj, oj, oj.
żeś go strzelił!
się tym misnąć?
No oczywiście, że da się tym misnąć.
A, W, D, A, S. Dobra. Chociaż jeden honorowo.
Nienawidzę tego timingu.
Oczywiście, że da się misnąć.
Dobra. Dziękuję.
Chłop się zdziwił, że da się bronią misnąć.
Lisu?
No.
Ale ja w niego strzeliłem centralnie. Jemu centralnie w tułów strzeliłem.
Dobrze. Dobrze, nie płacz już.
Już nie płacz.
Będę.
Duszo.
Już to już jest za nami.
Będę.
<laughs> To już jest za nami, już nie ma co płakać.
Wow.
Lisu, zabić Zekq to jak zabić dla formalności.
No dobrze, chociaż dałeś mi honorowego killa.
Tato, proszę idź.
O, Lisu zabrał mi medyka.
Bo ja słyszałem metalowe kroki, po czym Lisu zaczął śpiewać It's Me.
It's me.
Się dziwię, że dostał prądem.
<laughs>
<laughs> It's me.
Follow, follow, follow me, nigga.
Follow me, then you see.
A nie, pomyliły mi się piosenki.
No trochę.
Dobra.
O mój Boże, komisariat.
Jesteście delaynięci.
Oho.
Nie.
Aha, ta mapa jest zabroniona.
Ty jesteś zabroniony.
Konwencją genewską.
Jak wziął wilka, to będzie kastrowany. O, mam fuse'a.
To będzie kastrowany.
Mam fuse.
Chłopaki.
Dobra. Nie wiem.
O, on jest mimikiem!
Może.
On jest mimikiem!
No kurde.
Zasranym mimikiem jest!
Where are you? Hello? What's up?
<laughs>
Wanna know my secret?
<laughs>
<laughs> No nie!
Jakie to są drzwi?
No wchodzi mi w dupę! Wchodzi mi w dupę, panowie!
Gdzie ty jesteś?
Nie <laughs> wiem! O, rozładował się.
O, rozładował się.
Debil.
Rozładowałem ci się za dupą, o mój Boże.
<laughs>
Czuję się jak taki mężczyzna, któremu już nie staje w wieku 50 lat.
<laughs>
Nie idź tu, nie idź tu, on tam jest.
<laughs> Wow.
<laughs>
Nie wiem, jak wy ogarniecie te mapy.
Ja nie ogarniam kompletnie.
Pod tabem macie mapę, pamiętajcie o tym.
Panowie, where are you?
Dobra.
A, naprawiliście już ten generator.
Where are you?
No przestań za mną biegać!
Where are you guys? Denerwuje mnie ta gierka komputerowa FNAF.
Czy on się znowu rozładował?
Chyba tak.
Dlaczego ta sowa się tak szybko rozładowuje? To jest... O!
Przepraszam, że jestem
To jest
Widziałem
straszniejszy
Tu była
jedyna postać, która się
jakąś kartę.
karta.
jako
skrada.
Jest, mam kartę czerwoną.
animatorem. O, tu też jest czerwona.
Zapier... ci żonę.
<laughs> O wow, ja to będę musiał później ten.
Nie nastawiaj tej miny!
O, naprawiam generator. A nie, nie mogę.
Ja już naprawiłem generator. Mamy tylko uciec.
Ale jest jeszcze drugi.
Drugi jest niepotrzebny.
A, no.
Wystarczy jeden.
Teraz mi mówisz?
A? I zostały te drzwi na 5
Ale ta
Generalnie zostało nam tylko uciec, bo jest wyjście się otwiera.
lat.
No dobra.
Zostały nam 5-letnie drzwi.
Ale to trochę minie, zanim będziemy mogli uciec.
No właśnie dlatego ja tam nie chcę biec teraz.
Ej, no co mi za mną drzwi przed ryjem? Zdrajcą ojczyzny.
O, to jest on!
Ty, bo on jest tam z wami chyba. On jest tam z wami!
To jest on! To jest sowa!
On jest tam z wami! On jest tam z wami!
To jest on!
Ja myślałem, że się nie ogarnieli.
<laughs>
Mam 7 sekund do postawienia miny.
<laughs>
Mam 5.
Dobra, ja go strzelę! A masz!
Nienawidzę cię, jesteś śmieciem. Nic nigdy już nie nagramy.
<laughs> Dawajcie, dawajcie,
Ej, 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 ej!
Jest!
dawajcie,
Jest!
Może, może!
Jest! Jest!
Nie gram w tą grę. Zwracam ją.
O mój Boże.
Ale chujowa jest ta mapa strasznie.
Sam ją wybrał!
O.
Sam ją wybrał.
Losowo było.
Dobra, Mickfighter drugi raz, ale wybiera mapę normalnie, dawaj.
O nie, to i gówno
No pewnie.
Pewnie dzika.
wybrałem.
Byka, dzika w ogóle, dobra.
Cicza?
Albo wilka.
Gówniany jest ten wilk.
No, <laughs> okej, masz rację.
Ale wykrakałem.
<laughs> O, Fuse.
Ej, kto to za mną stoi?
Ej, bo on tu idzie!
Tak powiem z Fuse'a.
On tu idzie!
Chwila, bo tu naszedłem na topologię mapy.
Masz fuse'a? Masz fuse'a to...
On jest kotem.
No MD! Jeb tą grę!
Nie.
<laughs>
Kto tu jest ze mną? Kto tu jest ze mną? Kim jesteś?
Ej nie, naprawdę.
Ja mam Fuse'a.
Już chyba wolę Secret Neighbor.
Chodź, to chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną. <laughs> Wolę Secret Neighbor.
Ubiegłeś gdzieś, gdzie nie widzę ciebie i mówisz chodź za mną. Nie no, zajebiście.
Chodź, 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 chodź po lodzie. Lodzik, chodź.
Chodź po loda.
To nie są łyżwy, panowie.
<laughs>
Zejdźcie z tego lodu.
To nie są łyżwy, panowie.
I się No nie, no ta gra...
Wsadzaj tu, wsadzaj tu.
Low power.
Nie lewy.
No kurde, intuicyjne interakcje.
Już nie gram w tą grę po tym odcinku.
O, ustawiam tu minę tak profilaktycznie.
O kurde, strzałkami się da chodzić.
Naprawdę?
Co?
Wow, faktycznie.
<laughs>
O jest.
To jest skrzynka na narzędzie albo coś w tym stylu. Ej, poczekaj,
No, coś musimy
Odkrywamy nowe rzeczy.
mogę kupić?
znaleźć. I keycarda. On tu jest gdzieś. Mam skrzynkę, mam skrzynkę.
Oho.
On jest na suficie, jest na suficie.
Widział mnie frajer. No i low power. Nie no, ta gra się bąka.
<laughs> Siebąka, naprawiam generator.
No i tutaj
A nie, nie mogę.
Jeszcze wszedł minę, jeszcze wszedł minę.
mina była.
<laughs>
O mój Boże.
Alt F4, kurwa.
O kurde. <laughs> Wow, ale ty miałeś dobrą postać.
O wow.
Szybko mi się ja cały czas jeden pasek miałem. No.
Dobry, dobry odcinek. Ja myślę, że twoi widzowie będą chcieli do mnie.
Dobra, dziękuję wszystkim za obecność. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Pamiętajcie o łapeczce w górę i subiku. Pamiętajcie zostawić mimika pod tym filmem jako komentarz. Mickfighter będzie dawał wam serduszka. Trzymajcie się i cześć.
No, miłego dnia wszystkim.
Pierdolę.
<laughs> Spierdalaj!
<laughs>